Pokazujemy rzeczy końskie, part 3. Piąta rzecz to jest bat. Bat służy do tego, żeby tak czasami pośpieszać konia, jak potrzeba.
No i bat też jest do tego, że jak koń wam też zwolni, no to go możemy też pośpieszyć tym batem. Na przykład mi raz z galopu do kłusa prawie już chciał wejść, to ja oczywiście trzeba go tam trochę bacnąć, nie? Żeby też no, pojechał. No i
szósta rzecz to jest kask.
Kask służy do tego, żeby no jak się jeździ, to każdy chyba wie, ochroni przed, jak się spadnie, to on ochroni, żeby tak nie uderzyć się mocno w głowę też.
No to chyba nawet każdy wie, że nic się nie stało, jak spadnie się, to coś się uderzy niespecjalnie. No i w ogóle to chyba każdy wie. I to koniec wszystkich odcinków. Dziękujemy za obserwację.